Czy kiedykolwiek rozejrzałeś się po swoim domu i poczułeś się przytłoczony ilością rzeczy, które zgromadziłeś przez lata? Dla wielu seniorów porządkowanie nie polega tylko na sprzątaniu. Chodzi o stworzenie bezpieczniejszej, spokojniejszej i wygodniejszej przestrzeni, którą można cieszyć się na emeryturze. Jednak jest pewien zaskakujący fakt. Większość starszych osób popełnia te same typowe błędy podczas porządkowania, a błędy te mogą w rzeczywistości utrudniać ten proces, zamiast go ułatwiać. W tym filmie przyjrzymy się 8 błędom popełnianym przez seniorów podczas porządkowania i, co ważniejsze, sposobom naprawienia 99% z nich. Od trzymania się rzeczy ze względów sentymentalnych po organizowanie w sposób, który nie jest trwały, każdy błąd po cichu dodaje stresu do codziennego życia. Jednak rozpoznając te pułapki, przekonasz się, że porządkowanie może stać się mniej uciążliwe, a bardziej prezentem dla ciebie i twoich bliskich. Oglądaj film do samego końca, ponieważ nie tylko dowiesz się, jak uniknąć tych pułapek, ale także poznasz proste zmiany, które mogą zapewnić ci wolność, bezpieczeństwo i spokój ducha. Zacznijmy więc. Numer 1. Trzymanie zbyt wielu przedmiotów o wartości sentymentalnej. Jednym z największych błędów popełnianych przez seniorów podczas porządkowania jest trzymanie zbyt wielu rzeczy tylko dlatego, że są one związane z wspomnieniami. Mogą to być pudełka ze starymi kartkami urodzinowymi, wszystkie zdjęcia, jakie kiedykolwiek zostały zrobione, lub ubrania należące do ukochanej osoby, która już dawno odeszła. Chociaż przedmioty te mogą wydawać się fragmentami przeszłości, trzymanie ich wszystkich może zmienić twój dom w magazyn zamiast przestrzeni życiowej. Istotą problemu nie jest sam przedmiot, ale emocje z nim związane. Psychologowie wyjaśniają, że kiedy przywiązujemy wspomnienia do rzeczy materialnych, często obawiamy się, że pozbycie się danego przedmiotu oznacza utratę wspomnienia. Jednak prawda jest taka, że wspomnienie żyje w nas, a nie w przedmiocie. Nauka zatrzymywania kilku znaczących przedmiotów i pozbywania się pozostałych pozwala nam pielęgnować przeszłość, nie pozwalając jej przytłoczyć teraźniejszości. Weźmy na przykład Martę, 78-letnią kobietę, która zachowała wszystkie prezenty, jakie kiedykolwiek otrzymała od swoich dzieci. Jej strych był pełen, szafy pękały w szwach, a ona sama przyznawała, że czuje się winna, nawet myśląc o pozbyciu się tych rzeczy. Z pomocą córki wybrała tylko kilka pamiątek, które naprawdę reprezentowały miłość jej dzieci, a resztę oddała. Była zaskoczona, że po uporządkowaniu domu poczuła się lżejsza, a nie winna. Zmniejszając liczbę przedmiotów o wartości sentymentalnej, które przechowujesz, zyskujesz miejsce na to, co naprawdę ważne, wygodne życie dzisiaj. Kilka cennych przedmiotów wyeksponowanych z dumą może sprawiać radość, podczas gdy niekończące się pudła w piwnicy powodują tylko stres. Pozbycie się zbędnych przedmiotów nie oznacza zapomnienia o przeszłości. Chodzi o stworzenie przestrzeni dla życia, które nadal prowadzisz. Numer 2. Przechowywanie niepotrzebnych duplikatów. Innym błędem popełnianym przez wiele osób starszych jest zatrzymywanie duplikatów przedmiotów, myśląc, a co, jeśli kiedyś będę potrzebować dodatkowego egzemplarza.
Mogą to być 3 zestawy miarek, 5 latarek lub pół tuzina płaszczy, które służą temu samemu celowi. Posiadanie jednego lub dwóch zapasowych egzemplarzy może być przydatne, ale zatrzymywanie wszystkich duplikatów powoduje bałagan w domu i utrudnia znalezienie tego, czego naprawdę potrzebujesz. Psychologia stojąca za tym zjawiskiem ma swoje źródło w nastawieniu na niedobór. Dorastając w czasach, gdy pieniądze były ograniczone, wiele starszych osób nauczyło się oszczędzać wszystko na wszelki wypadek. Ten nawyk, choć kiedyś pomocny, obecnie powoduje więcej stresu niż poczucie bezpieczeństwa. Zamiast czuć się przygotowanym, możesz czuć się przytłoczony ogromną ilością rzeczy. Weźmy na przykład 74-letniego George'a, który miał garaż wypełniony narzędziami. Zdał sobie sprawę, że posiada 7 młotków, z których większość była zardzewiała, ale zawsze sięgał po ten sam. Po posortowaniu zatrzymał 2 najlepsze, a resztę oddał. Później przyznał, że nie tylko jego garaż stał się łatwiejszy w użyciu, ale także czuł dumę, wiedząc, że ktoś inny może skorzystać z dodatkowych narzędzi. Prawda jest taka, że duplikaty pochłaniają energię w przestrzeni. Wybranie najlepszej wersji i pozbycie się reszty przywraca porządek i prostotę. Poczujesz się spokojniejszy, wiedząc, że wszystko, co posiadasz, ma jasny cel. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, napisz komentarz numer 2 poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć dobre treści, które informują i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Numer 3. Gromadzenie papierowych śmieci. Stosy starych rachunków, czasopism, gazet i listów są jednym z najczęstszych źródeł bałaganu w gospodarstwach domowych seniorów. Wiele starszych osób przechowuje te dokumenty, ponieważ obawiają się, że mogą być im potrzebne w przyszłości lub ponieważ wyrzucenie ich wydaje się nieodpowiedzialne. Z czasem stosy te rosną, tworząc góry, które utrudniają znalezienie tego, co jest naprawdę ważne. Problem nie dotyczy tylko przestrzeni. Chodzi o spokój ducha. Badania dotyczące organizacji pokazują, że wizualny bałagan zwiększa stres, a nawet może utrudniać podejmowanie decyzji. Kiedy każda powierzchnia jest pokryta papierami, mózg rejestruje nieporządek, co może codziennie po cichu wyczerpywać energię. Weźmy na przykład Roberta, 81-latka, który przechowywał pudła z wyciągami bankowymi sprzed dziesięcioleci. Trzymał je, ponieważ uważał, że mogą mu się przydać do rozliczeń podatkowych. Jego wnuczka pomogła mu przejrzeć te stosy, zachowując tylko najnowsze dokumenty, a resztę niszcząc. Robert przyznał później, że poczuł się, jakby spadł z niego ciężar i nie bał się już wchodzić do swojego gabinetu. Rozwiązanie jest proste, ale skuteczne. Zachowaj tylko to, czego naprawdę potrzebujesz. Ważne dokumenty należy przechowywać w jednym miejscu, a resztę można poddać recyklingowi lub zniszczyć. Ograniczając bałagan papierowy, nie tylko odzyskujesz przestrzeń, ale także przywracasz jasność umysłu.
Nie chodzi o wyrzucanie swojej historii. Chodzi o uwolnienie się od niepotrzebnych stosów, abyś mógł skupić się na życiu teraźniejszością. Numer 4. Przechowywanie rzeczy na przyszłość. Częstym błędem przy porządkowaniu jest zatrzymywanie przedmiotów z myślą, może kiedyś mi się przydadzą. Mogą to być sprzęty do ćwiczeń, których nie używasz od lat, gadżety kuchenne, które nigdy nie opuszczają szuflady, lub pudełka z materiałami do rękodzieła, które pozostają nietknięte. Przedmioty te leżą cicho, zajmując miejsce i zwiększając bałagan, a ten kiedyś rzadko nadchodzi. Psychologia stojąca za tym wynika z chęci bycia przygotowanym i użytecznym. Wiele osób starszych kojarzy pozbywanie się rzeczy z marnotrawstwem lub rezygnacją z przyszłych możliwości. Jednak w rzeczywistości przechowywanie przedmiotów na przyszłość często zamyka nas w przeszłości, sprawiając, że nasz dom staje się mniej funkcjonalny dla naszego obecnego życia. Weźmy na przykład Helen, 76-latkę, która przechowywała bieżnię w pokoju gościnnym. Nie używała jej od ponad 10 lat, ale czuła się winna, że się jej pozbyła, ponieważ była droga. Kiedy w końcu ją oddała, przekształciła ten pokój w przytulną przestrzeń do czytania. Zdała sobie sprawę, że pozbycie się rzeczy nie oznacza porażki. Oznaczało stworzenie domu, który wspierał jej prawdziwe potrzeby i radości. Rozwiązaniem jest zadanie sobie pytania, czy ta rzecz służy mi dzisiaj? Jeśli odpowiedź brzmi nie, być może nadszedł czas, aby się jej pozbyć. Ta zmiana nie tylko zwalnia miejsce, ale także zapewnia spokój ducha, pozwalając naprawdę cieszyć się rzeczami, których używasz i które kochasz na co dzień. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, napisz komentarz numer 4 poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć dobre treści, które informują i inspirują. Teraz przejdźmy dalej. Numer 5. Unikanie porządkowania, ponieważ wydaje się to przytłaczające. Jedną z największych przeszkód, z jakimi borykają się seniorzy, jest poczucie przytłoczenia związane z porządkowaniem. Kiedy mieszka się w tym samym domu od dziesięcioleci, może wydawać się niemożliwe, aby wiedzieć, od czego zacząć. W rezultacie wiele osób całkowicie unika tego zadania, mówiąc sobie, że zajmą się tym później. Niestety, później często nigdy nie nadchodzi, a bałagan rośnie z roku na rok. Psychologia tego zjawiska jest prosta. Nasz mózg opiera się zadaniom, które wydają się zbyt duże. Kiedy patrzymy na cały dom wypełniony przedmiotami zebranymi przez całe życie, czujemy się, jakbyśmy mieli przed sobą wspinaczkę na górę. To uczucie może wywołać prokrastynację, która w dłuższej perspektywie tylko zwiększa stres. Pomyślmy o 83-letnim Franku, który przyznał, że nie przeglądał swojego garażu od ponad 20 lat. Za każdym razem, gdy o tym myślał, czuł się sparaliżowany. W końcu jego wnuk zachęcił go, aby zaczął od jednego pudełka. Ten jeden krok dał Frankowi impuls do działania i w ciągu kilku tygodni osiągnął stały postęp, aż jego garaż znów stał się użyteczny.
To, co kiedyś wydawało się niemożliwe, stało się wykonalne. Kluczem jest podzielenie procesu na małe, osiągalne kroki. Skoncentruj się na jednej szufladzie, jednej półce lub jednym rogu naraz. Każde małe zwycięstwo buduje pewność siebie i zmniejsza poczucie utknięcia w miejscu. Porządkowanie nie musi odbywać się w ciągu jednego dnia. Jest to proces konsekwentnych wyborów, które powoli przekształcają dom w spokojniejsze, bezpieczniejsze i przyjemniejsze miejsce. Numer 6. Zatrzymywanie przedmiotów z poczucia winy. Innym błędem, który często popełniają seniorzy, jest zatrzymywanie rzeczy, których nie używają, tylko dlatego, że czują się winni, pozbywając się ich. Może to być prezent od przyjaciela, pamiątka rodzinna lub coś, co kosztowało dużo pieniędzy. Przedmioty te leżą w szafach, na strychach i w piwnicach, zbierając kurz. Nie dlatego, że są kochane, ale dlatego, że rozstanie się z nimi wydaje się niewłaściwe. Psychologia poczucia winy jest potężna. Wiele starszych osób wychowano w przekonaniu, że należy cenić każdą rzecz i za wszelką cenę unikać marnotrawstwa. Ponadto sentymentalne przywiązanie może sprawiać, że pozbycie się przedmiotu wydaje się oznaką braku szacunku wobec osoby, która go podarowała. Ale prawda jest taka, że zatrzymywanie rzeczy, które nie sprawiają radości ani nie są używane, nie jest wyrazem szacunku dla osoby, która je podarowała. Tylko zaśmieca dom i obciąża ducha. Weźmy na przykład Barbarę, 79-latkę, która trzymała zestaw porcelany, który dostała od siostry kilkadziesiąt lat temu. Nigdy go nie używała i nawet nie podobał jej się wzór, ale czuła się winna, że go oddała. W końcu podarowała go ośrodkowi kultury, gdzie był używany podczas różnych wydarzeń. Barbara powiedziała, że poczuła ulgę i zamiast poczucia winy, odczuwała radość, wiedząc, że w końcu służy on jakiemuś celowi. Rozwiązaniem jest pamiętać, że prezenty i pamiątki rodzinne mają znaczenie dzięki miłości, która za nimi stoi, a nie dzięki samym przedmiotom. Pozbycie się ich nie wymazuje relacji ani znaczenia. Po prostu zwalnia miejsce na rzeczy, które naprawdę wspierają twoje życie. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, napisz komentarz numer 6 poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, polecam subskrybować i włączyć dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu. Twoje wsparcie pomaga nam nadal tworzyć dobre treści, które informują i inspirują. Teraz przejdźmy dalej. Numer 7. Brak systemu porządkowania rzeczy. Błąd, który po cichu przyczynia się do bałaganu, to brak jasnego systemu porządkowania rzeczy. Bez wyznaczonych miejsc rzeczy pozostają na stołach, są upychane w szafach lub piętrzą się na krzesłach. Z czasem prowadzi to do sytuacji, w której znalezienie potrzebnych rzeczy staje się codzienną frustracją.
Zamiast pracować dla ciebie, twoja przestrzeń zaczyna działać przeciwko tobie. Psychologia stojąca za tym zjawiskiem polega na tym, że ludzki umysł pragnie porządku. Kiedy każdy przedmiot ma swoje miejsce, mózg się relaksuje, ponieważ wie dokładnie, gdzie należy go odłożyć. Bez takiego systemu umysł musi codziennie podejmować dziesiątki drobnych decyzji, co powoduje zmęczenie i zwiększa prawdopodobieństwo pojawienia się bałaganu. Weźmy na przykład Daniela, 68-latka, który ciągle gubił okulary i pocztę. Po tym, jak jego córka pomogła mu stworzyć w domu małe stacje, tacę na okulary, kosz na pocztę i haczyki na klucze, od razu poczuł ulgę. Zamiast szukać rzeczy, wiedział dokładnie, gdzie ich szukać. Bałagan na jego blatach zniknął niemal z dnia na dzień. Rozwiązania: stworzenie prostych, spójnych systemów, koszy, pojemników i oznaczonych półek lub narzędzi. Ale prawdziwym kluczem jest wyrobienie sobie nawyku zawsze odkładania rzeczy na to samo miejsce. Kiedy już wypracujesz ten rytm, twój dom zacznie wydawać się spokojniejszy i łatwiejszy do ogarnięcia. Będziesz spędzać mniej czasu na szukaniu zagubionych przedmiotów, a więcej na cieszeniu się spokojem swojej przestrzeni. Numer 8. Trzymanie się przedmiotów z obawy przed przyszłością. Jednym z najbardziej subtelnych, ale potężnych błędów związanych z porządkowaniem jest zatrzymywanie rzeczy z powodu strachu. Strach, że mogą się kiedyś przydać, strach, że będziesz żałować, że się ich pozbyłeś, lub strach, że rozstanie się z nimi oznacza rozstanie się z bezpieczeństwem. Szczególnie osoby starsze mogą trzymać się przedmiotów takich jak stare ubrania, zepsute urządzenia lub stosy zapasów, na wszelki wypadek. Chociaż wydaje się to przygotowaniem, często powoduje to, że dom jest obciążony bałaganem, który nigdy nie jest naprawdę wykorzystywany. Psychologia tego zjawiska jest związana z awersją do strat.